Moi drodzy, rusza wielka trasa koncertowa Paliona numer dwa. Będzie to jeszcze większa trasa koncertowa Palion Tour dwa tysiące dwadzieścia pięć. W piątek rusza oficjalna sprzedaż biletów w takich oto miastach: Wrocław, Gdańsk dwa razy, Warszawa, Gliwice, Łódź, Bydgoszcz, Rzeszów, Kraków oraz Poznań. A już teraz ruszyła przedsprzedaż biletów z Allegro Smart, moi drodzy. Tutaj macie opisane, jak zdobyć bilet w przedsprzedaży. Pamiętajcie, bilety są ograniczone. Także szykuj się, bo to będzie już na początku przyszłego roku. Do zobaczenia. Ale, ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie, jak wam pokażę, co jest przed moim domkiem, nie uwierzycie, ale chyba dzisiaj stanę się super bohaterem. Nie wiem, co oznacza tutaj, jak widzicie, lewy dolny róg, taki jakiś haki sto M dwa enable, nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest, ale to brzmi jak jakieś naprawdę coś mocnego, zaraz zobaczymy, ale dostałem jeszcze jakąś y, dla dyplom, dla super chłopaka Paliona, to było chyba na, mm, na Dzień Chłopaka, mi się wydaje, że od Milki dostaliśmy prezenty. Jakie było? <gasps> Zielone! Jak ja dawno nie widziałem, widzowie, tej waluty. Zielone, nie wierzę. A to co to jest? Co to? Ja to chcę se... <gasps> Jakie fajne! O, taki słoiczek, dobra. Dobra, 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 to ja idę. Patrzcie, co tu jest, jest skrzynka, tylko nie mam pojęcia, kto ją dał. Nie wiem, nie wiem, kto ją dał. Ha, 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 załóż strój Deadpoola, będziesz super bohaterem na zawsze. I ten na zawsze, i ten śmiech, coś mi tutaj nie pasuje i brzmi to jak jakiś przekręt, moi drodzy. Naprawdę, cykam się tego u- ubierać, bo jest tutaj strój, w sumie nawet jakieś katany, normalnie jak ma Deadpool, jest moc Deadpoola do wypicia. Ja powiem wam, że lekko cykam się to po prostu brać, bo nie wiem, co to jest i nie, nie wiem, jak to się może zakończyć, ale weźmy to, załóżmy. O, Lolo tam biegnie. I, i założę to i pokażę, że jestem super bohaterem. Pewnie Bolo i Lolo będą zazdrościć. Także lepiej to założyć i skorzystać. Ej, jakie, jaka katana, jaka długa. Patrzcie na to, można mieć dwie. O, jak to kozacko wygląda, zobacz. Ale fajne, ciekawe. jedenaście damage'a. Jakie O P i mega szybko można uderzać. Bardzo szybko. Niesamowite. Dobra, za zakładamy strój, moi drodzy, zobaczymy, jak będziemy wyglądać. To, to musi być epickie. Moi drodzy, ubrałem się i patrzcie, jak to... Jaki ładny jest ten strój. Patrzcie, jaki mamy ładny strój Deadpoola. Ej, dobra, teraz już totalnie wyglądam jak Deadpool. Jak to tak jak z filmu, no jeden do jeden. I mamy jeszcze moc Deadpoola, zapomniałem tego wypić. Jeszcze będziemy mieli mo- jakąś moc, zaraz zobaczymy. To widzowie, piję na trzy, dwa, jeden. Wypijamy moc Deadpoola. Zobaczmy, co się będzie działo w takim razie. Ja tylko wyrzucę sobie butelkę. Moi drodzy, mnóstwo nowych produktów jest na sklepie. Na początek powiem wam coś o koszulkach Palion Style. Jest zielona oraz czarna. Dodatkowo nowe koszulki, moi drodzy, z Lolem i no nawet jest Bolą, przyjaciele. Czarna również i zielona. Również z nowości mamy ogromny plakat z Palionowa. Dodatkowo coś mniejszego, ale jest to podkładka pod myszkę. Również mamy dwie nowe czapy. Zielona kiedyś już była, ale z nowym logiem i dodatkowo nowa pomarańczowa z logiem lwa. Teraz mamy coś milutkiego, a mianowicie jest to poduszka palionowa dwustronna. Z tej strony mamy nowe logo Palion Style, A tu mamy wszystkich palionowiczan. Dodatkowo do każdego zamówienia dorzucamy taką foteczkę z autografem ręcznie podpisywanym i dwie darmowe wlepki. Wpadajcie na Palion Style! Ja cię kręcę, jakie mamy efekty? Zwiększony skok trzy i szybkość trzy. <gasps> Ja cię kręcę, teraz to już w ogóle widzę jak super bohater. Patrzcie, jak wysoko skaczę. Ej, dobra, dobra, czuję się jak Deadpool. Mogę ratować świat, tylko czemu tu są tabliczki? Ja to im w sumie pokażę, bo to wygląda naprawdę troszkę creepy, że tu jest ten śmiech, tutaj jest na zawsze napisane. O, nie, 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 chyba nie chcę zostać Deadpoolem na zawsze, ja bym chciał być Palionem też. Ale zobaczymy. Biegniemy do Lola, pokazać się mu. Lolo, patrz, jak ja wyglądam.
E, te, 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 te. Co to jest za potwór?
Nie bój się! Ej, to ja, to ja!
Czy to jest zmutowany Spider-Man mnie goni? Zmutowany Spider-Man mnie goni!
Nie, to ja Palion, to ja Palion! Lolo! Lolo, serio to ja, Lolo!
Kim jesteś, czemu masz głos Paliona? Nie podchodź do mnie, mam minigana.
Ale to ja, ja założyłem strój Deadpoola.
Ma, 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 ma minigana. E, proszę tutaj do mnie nie podchodzić.
Spokojnie, nie, spokojnie. To jest, ja, ja strój założyłem.
Dobra, e, muszę ci zrobić w takim razie test, czy jesteś papilonem.
No.
E, dobra, e, jak masz na imię?
Paweł.
E, Okej. E, jaki jest twój ulubiony kolor?
Zielony.
Okej, a e, e, to jeszcze może, jeszcze jedno pytanie. E, jak na przykład, e, s, jakie masz auto?
Zielony B M W M cztery.
E, a ty nie, ty nie masz M pięć?
Nie.
A, okej. A jak się nazywa twój kanał?
Palion.
Okej, to jesteś ty. E, no dobra, e, to, to w takim razie czemu jesteś czerwonym Deadpoolem?
<laughs> Lolo! Ja za, za, założyłem strój, ktoś mi go dał, zobacz.
To wygląda strasznie sus.
Załóż strój Deadpoola i będę boha, super bohaterem na zawsze, przeczytaj tutaj.
Eee, pokaż.
Patrz, jakie mam katany!
No właśnie widzę, ale, e, ale... E, no wiesz co, mi się wydaje, że to nie jest chyba zbyt, zbyt nic dobrego.
No właśnie nie wiem, czym to jest napisane H H H i na zawsze. To brzmi tak, jakby ktoś zły to pisał, że coś mi się stanie.
Ej, a... A ty nie, nie sądzisz, że ten strój może na przykład spowodować, że zaraz ci odwali i będziesz chciał na przykład nas wszystkich tutaj pokonać?
Nie, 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 ale katany bym chciał przetestować na was.
E, co?
Po prostu tak ciachnąć, zobaczyć, ile wam zadaję.
Dobra, zrób to teraz!
Nie, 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 chodź jeszcze po Bola.
Zrób to teraz!
Nie, Bolo też dostanie, chodź, chodź razem. Jezu, te skiny, trzeba je zmienić, co tam się dzieje?
Ale... A co jest z nimi nie tak?
Patrz, jak ja w ogóle skaczę. Uuu.
No, w sumie skaczesz wyżej niż ja, dawaj do tego bola idziemy.
Idziemy do Bola, idziemy do Bola, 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 gdzie jest Bolo? Co to?
Co, co,
Dodawki.
Co ty
co on je?
Mm.
robisz?
Ej!
Nie, spokojnie, spokojnie, Bolo. A, zapomniałem, że mam strój.
Elo, bolo!
E, to ja, ja jestem Deadpoolem, Palion tutaj to jest.
Deadpool! A, dzień dobry, co, co jest, panie Deadpoolu?
E, tego, ktoś mi dał strój, nie wiem, czy to może ty?
Jaki miecz! A dostanę taki miecz?
E, mam dwa, no na chwilę bym ci mógł dać.
Ej.
Ale na, najpierw bym sobie przetestował.
O. Dobra, możesz ostrzyc Lola.
Co?
Pozwalam.
Co?
Możesz go ostrzyc.
Chodźcie, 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 chodźcie. Przed, przed mój domek, przed mój domek chodźcie, tam, tam, tam przetestujemy.
Dobra, ale... Jop!
Gdzie przed twój domek?
Ej, ty masz jakiś sypki jesteś.
No dobra, dawaj.
Ty jesteś jakiś sypsy.
Tu, tędy, tędy. No ja szybciej biegam, wyżej skaczę, patrz jak ja skaczę.
Czemu?
Patrz.
Co jest? Co jest? Ej, dobra, nie.
Ja dostałem, dostałem tak, butelkę z efektem Deadpoola, dostałem y, dwa miecze i strój.
Co ty gadasz? Dobra, nie.
Dla mnie, Bolo, to wszystko jest sus.
To jest mega sus.
Ale prze, prze, jest to troszkę dziwne, bo tu jest napisane ha, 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 a tutaj jest, że na zawsze i to troszkę mnie tak kurde stresuje.
Ej. Ja się go zaczynam bać, jak on będzie zły. Ej, Deadpool
Nie,
No właśnie, ja, ja o tym
chyba nie
spokojnie.
mówię, ja o tym mówię.
był jakiś dobry. No.
Nie, ja nic, nic, nic nie zrobię.
Deadpool chyba nie był jakąś dobrą postacią.
Ale mogę przetestować, mogę uderzyć?
Dobra, czekaj.
A skryta czy zwyczajnie?
Dawaj.
Eee.
Zwyczajnie. No, eee, to tak mam cztery serca, to nie ma tragedii.
Jak chcę? A, ej, mam dwa serca, co jest?
Ej, prawie całe!
A skryte ma dwa serca?
Prawie całe,
Dawaj,
Prawie całe mu
no.
dawaj, dawaj, a dawaj teraz, dawaj teraz, dawaj teraz.
zabrałem.
A.
A, jedno serce!
Co jest?
<laughs> Ale fajny.
Ej, to jest nienormalne.
Masz, podtrzymaj sobie.
Dobra. Jo.
Ale wielki!
Jo, koko no.
Jak on lewituje.
Lolo.
Ej, wyrzuciłem go!
Chodź tu.
Gdzie on jest?
Co? Katana?
Rzuciłem kata...
Ale mi jeden, dwa.
Ej, oddajcie katany!
Bolo! Dawaj, uciekamy, Bolo,
No.
Nie, oddajcie katany!
uciekamy!
Nie
Deadpool bez
Dobra.
możecie, nie możecie zabierać, nie możecie zabierać.
Wymiana, wymiana, papilon.
Deadpool bez sady.
Ja ci dam katanę.
Ej, patrz, jakie to jest długie.
A ja się tam mlecza.
E, o! Kurde, no nie sądziłem, że tak łatwo będzie mlecza zgarnąć.
Ja swojego.
Ja nie mogę.
Git?
Swo swojego.
No przecież, że tak.
<laughs> Dobry deal?
Ech, to za...
Ale deal!
<laughs>
Ty jesteś tak głupi.
Mlecza! Co?
Dobra.
To był, to był mlecz, to był mlecz z twojego ogródka tu.
Deadpoolu nie no. Ja też chcę być Deadpoolem. Czemu ja nie mogę też taki być?
Nie wiem, ale ja dostałem, ale ja nie wiem, czy jest dobrze, że, że ja to założyłem, bo tu jest napisane, że ja na zawsze będę, ja nie mogę tego ściągnąć.
A kto ci to dał?
No bo powiem, bo ty ktoś znowu wrabia pewnie.
Jak ja wyglądam?
Mi się w to wierzy.
No ja też tak myślę. Ja
Jak ja
Ja.
mi się zdaje, że to jest scam.
wyglądam? Nie, zobaczymy, wiecie co?
Mi się wydaje, że to jest...
Ja bym poszedł się zdrzemnąć, poszedł spać po prostu przez całą noc i zobaczymy, czy, czy, czy ten strój będzie dalej na mnie, czy faktycznie on się przykleił do mnie.
Oszustwo. Dobra. Ja, ja idę na pewno spać.
Idźcie, idziemy, idziemy się drzemnąć.
E, papilon.
Taka drzemeczka, co?
A, a, wiesz co, bo ja mi się zdaje, że jak ty będziesz spał, to, to ci już nie będziesz tym Deadpoolem. <laughs>
No może nie, może nie, ale zobaczymy, ja, ja chcę zobaczyć, jak ten strój działa. Więc pójdźmy zrobić drzemkę i sprawdzimy, czy dalej będę miał ten strój.
No dobra. To, do, to dobranoc, panie Deadpool.
No dobranoc, widzimy się! Dobra widzowie, ja pójdę się kimnąć, zobaczymy, czy ten strój dalej na mnie będzie. Moi drodzy, środek nocy, obudziłem się, ale widocznie ten strój ze mnie nie schodzi. On nie chce zejść, on dalej na mnie siedzi, nie rozumiem tego, ale pójdę do chłopaków powiedzieć im, że faktycznie chyba zostałem na zawsze Deadpoolem. Nie wiem, czy się cieszyć, bo w sumie mam supermoce i biegam szybciej, ale nie mam skina Paliona. A moi drodzy, kolorowankę sobie zakupcie, patrzcie, jaka fajna kolorowaneczka. Jeżeli takiej jeszcze nie macie, to szybko idźcie do sklepu yy, na Palion Style, macie link w opisie i zamawiajcie kolorowankę, bo tak możecie kolorować, tam jest mnóstwo obrazków widzowie i z Wojanowic, i z Palionowa. Zapraszam serdecznie, a teraz idziemy do Lola i do Bola. Co to jest za, co, co tu się stało? Co tu jest napisane? Uratuj przyjaciół, kliknij tutaj? Jak uratuj przyjaciół? What? Lolo? Ej, nie śpi.
Gdzie oni są? Nie, czyli... Czyli to źle, że... Ja dobra, sprawdźmy, czy jest Bolo. Czy to źle, że zakładałem strój? Co im się stało? Ktoś ich porwał? Co? A bo ja mam być super bohaterem teraz, ja mam ich uratować. Ej, nie ma nikogo, nie ma Bola. Gdzie oni są? Nie, to jest niemożliwe, to jest nie, ani, ani, nie ma ani, ani jednego, ani drugiego, nic. Pusto. Dobra, chyba klikam w ten guzik, ale ja się boję, gdzie mnie przeniesie. Dobra, jestem super bohaterem, sam tego chciałem, muszę ich uratować. Dlatego klikam przycisk, moi drodzy, uratuj przyjaciół. No, moi drodzy, wpadłem do lawy na chwilę, ale, ale żyjemy, żyjemy, dobra. Skoczymy tak jeszcze raz, jest git, jest git, dobra, przejdźmy sobie tędy ładnie. Tędy, tędy. O, skrzynka. <gasps> Katana! Dobra, mamy czym bić! Czyli tu była katana moja, ktoś mi ją schował, kto... Kto za tym wszystkim stoi? Boli, boli, bro, proszę nie umieraj, please! Please! Nie, no ja nie przeżyję, jak, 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 jak ja mam grać z taką ilością życia? Proszę, niech mi ktoś dopomoże. Uh! Żyję, żyję, jedno H P. Teraz wystarczy jedno wywalenie się i, i zginę. I nie uratuję Lola i Bola. Please! Dobra. Dobra, ops. Dobra, ops. Ops, ops. Jest git, jest git. Chyba jestem. Chyba jestem. O, tu są jakieś dispensery. <gasps> Złote jabłko. Ratunek życia. Ratunek życia, muszę zjeść. Jedno serce. Ej, pistolety dwa. Czemu dwa? O nie, tu są ludzie. Dobra, dobra, dobra. Ładuj to, ładuj to, ładuj to. Ładuj, ładuj, ładuj. Wolverine idzie do mnie. Ja nie mogę, to wy porwaliście ich? Co to ma być? Dobra, mamy trochę. Ja wezmę sobie nawet, przeładuję dwa. I robimy tak, cyk, cyk, cyk i jabłuszko. To są moje rzeczy, tutaj coś jeszcze jest? Nie ma. O, lej, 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 lej. O, więcej złotych jabłek, kozacko. E, czy coś jeszcze tu jest do zabrania? Chyba nie. Tu jest drabina, ale tą drabiną nic nie zrobimy. Musimy iść przed siebie chyba. Chyba tędy. O, o! Coś tam na główkę sobie mogę założyć. Tutaj coś jest? Jedzenie zwykłe. Chociaż ten miecz mi się wydaje, że łatwiej. O kurde, na dwa hity! Wolveriny! Ale on bije! Dobra, dobra, jednak ja, ja się boję, ja się ich boję jednak. Oni jednak dużo biją. Wolverine, proszę nie rób mi nic! Dobra, mamy go. Tu do góry, to jest skrzynka. Uuu, lala, a co tutaj jest? Dźwignia i... O, dobra, weźmy, mamy dźwignię tego. Zielona klata, to trochę palionowo. Co tu jest, kolejna katana? Książka? Co to? Palion to ja, ja i Bolo. Pocie, uciekamy przed bandytami, ale nie wiem, czy przeżyjemy. Jeśli to czytasz, to pewnie już nie żyjemy. Co? Muszę ich ratować szybko, jest mało czasu. Złote jabłko. Co to jest za miecz? Ej, on bije jeszcze więcej.
On jest jeszcze lepszy, dobra, bijemy tym. Ale katana, pato. Jeszcze dłuższa i cieniutka. Dobra, taką kataną to ja mogę grać. E, tutaj ten klucz. Key to the closet? Dobra, nie wiem do czego to jest, ale, ale weźmiemy wszystko. Dobra, ja muszę ich pokonać. I tak na... O, na hita, skryta na hita. Dobra, robimy ich... Na hita, let's go, Wolveriny. Uciekajcie stąd, lecimy. Dobra, dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, nie mamy jak stąd wyjść. Czekajcie, z nim jabłko na, na wszelki. I lecimy z nimi! Puu, let's go! To jest kolejne przejście? Dobra, ja się cykam, nie? Wolverine, proszę nie rób mi nic. Bijemy cię. Ała! To boli! Kurde, ja muszę ich uratować, naprawdę. Kto ich porwał w nocy? Ej, tu jest jakaś... Tu jest jakaś zapadnia. Jaka dziura, ja tam nie chcę wpaść. Dobra, muszę przeskoczyć to. Więc zrobimy tak, tu jest jakaś drabina. Ups. Ale ta drab dra drabina prowadzi donikąd, niestety. Nie! O, o kurde! Co to za niewidzialna ściana tu jest? Kurde, znowu Wolveriny? Proszę was. Ła, uderzył mnie! Dobra. Nie chcę marnować pis pis pistoletu kulek. Jak będę marnował, to źle. No, uderz go. Na ile? Na ile? A, bo za, za, za słabo biłem go, za słabo go biłem. Dobra, tu idzie do mnie kolejny. Gdzie tu jest wyjście? Ale tam jest ciemno. Dobra, dobra, dobra. Ops. I zabijamy. Let's go. Chyba wszystkich pokonaliśmy. Możemy iść raczej dalej, mi się wydaje. Sprawdźmy. Tu jest jakiś przycisk. A tu jest coś dalej? Nie ma nic. Okej, tutaj jest, nie ma przejścia. No chyba ten, musimy chyba ten guzik kliknąć. Wow! Co to za budynek? Gdzie my jesteśmy? Kolejne Wolveriny? Co to jest, Joker? Ale jest żarty. Dobra, chyba muszę skoczyć tu. O, do pajęczyny! Musimy uważać teraz na siebie, moi drodzy, bo jest niebezpiecznie. Tutaj jest pełno lawy znowu. A, Wolverine wpadł! O, ale mi przykro. Chciał mnie zabić, tak to wygląda. Venom? Co tu robi Venom? Dobra, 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 dobra. O nie! A, <laughs> ej, dobra, proszę cię, Venom. Ja cię kręcę, to są wszystkie postacie. Ej, on idzie do mnie, nie! Odejdź. Odejdź, mnie zrzucisz. Dobra, git. Trzeba przyjść tędy. Jumping, jumping. Wow, slimy! Hopsa. Gdzie oni są? Ja już tyle przeszedłem. Wolverine, odejdź. Dobra. Jeszcze ten. O, wow! Ale mi walnął. Zjedzmy. O nie, Venom idzie, kolejny! Odejdź. Dobra, trzeba tak na dystans. Co my tu mamy? Tu są jakieś rzeczy. Zbroja! <gasps> Diamentowa, diamentowa zbroja. Dobra, oczywiście widzowie, ja wezmę to, wezmę to i wezmę to. I będę dobrym kolegą, bo jak znajdę Lola Bola, to dam im zbroję. Tak jest, tak zrobimy, żeby mi pomagali. Trzeba też myśleć o innych, pamiętajcie. Dobra, tutaj już chyba nic nie ma, ale wzięliśmy zbroję i to było w zbrojowni. Dobra, śmigamy, śmigamy dalej. Gdzie? Dobra, idziemy do, do Jokerka. Mam nadzieję... Ej, ten Joker jest większy jakiś. Ten Joker jest jakiś duży. Dobra, musimy muszę chyba najpierw zabić Wolveriny, które próbują mnie za... O kurde!
Czemu walnął piorun go? Dobra, o nie, ej, dobra, goni mnie Joker, goni mnie Joker. Wolę najpierw, bo oni będą mi przeszkadzać w tej bitwie. A ten Joker jest większy, coś czuję, że on będzie trochę mocniejszy, mi się wydaje. Dobra, teraz ciachamy Wolveriny. Myk. Następny. Git. No i teraz największy problem jest przed nami, moi drodzy. Pełno krwi to jest w ogóle. Może Lolo i to jest... Błagam, żeby to nie była krew Lola albo Bola, proszę. To nie mo... O kurde, no przecież... Nie, on ma więcej życia, on ma znacznie więcej życia. On ma znacznie więcej życia, już tyle... Ile on ma życia? Jest na chyba sześć hitów. Ale dobrze to zrobiłem, dobrze to zrobiłem, udało mi się. Dobra, jemy to. No co, wkraczamy, mam nadzieję, że w tym budynku będzie ktokolwiek. Venom? A, myślałem, że... Lolowy! Jest lolowy! O kurde, następni. Odejdź, odejdź! Odejdź, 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 odejdź. Dobra, elegancko. Tu jest krew, może to faktycznie jest krew Lola. Biedny Lolo, biedny Lolo mój. Nie może tak być, skrzynka. Klucz? Do czego to są klucze? Nawet dwa. Mam dwa klucze do czegoś. Pytanie, do czego to mogą być klucze? Hmm. Do czego to są klucze? Chodźmy do góry. O nie, Venom! Proszę odejdź. Ej, Lo- Lolo? Lolo!
Eee, eee, źle się czuję bardzo, coś jest nie tak ze mną.
Cześć! Znalazłem cię! Chodź!
Eee, ale jak ja mam stąd wyjść?
Ktoś cię pobił?
<clears throat> Nie pamiętam, jakby poszedłem spać i tylko się obudziłem.
Czemu tu tyle krwi? Co, Lolo, ale wszystko jest okej? No nie wiem, te Wolveriny...
Nie wiem, boli mnie bardzo głowa.
Kto cię porwał? W ogóle wiesz, jaka postać cię porwała?
Nie wiem, ja się tutaj obudziłem.
Co?
No.
Ja cię kręcę. Dobra, ma, trzymaj, mam dla ciebie to.
Co ty masz dla mnie?
Żebyś miał na obronę, mam dla ciebie to, mam dla ciebie to i to i to i to. Proszę cię bardzo.
E, dziękuję, a ten pistolet?
I to, i to. Trzymaj, będziesz miał, będziesz mi pomagał bić.
Co to jest, katana?
No, będziesz mi pomagał bić, bo tu jest pełno, pełno przeciwników, już tyle osób tu zabiłem, a to jest...
Wow, ale super!
Czemu tu było tyle krwi? O nie, ten Joker znowu tam jest.
Nie. Musimy go pokonać?
No, musimy go pokonać, poczekaj. Kliknijmy tu, tu jest wejście jakieś, patrz.
Dobra, dawaj, klikamy, co?
Dobra, dobra, klikamy, tak, sprawdźmy, co tu jest. Wow! Dobra, to jest jakaś baza wojskowa? Patrz, namiot.
Ja tu zostaję! Ja nigdzie nie idę, ja tu zostaję, patrz to, ja tu będę siedział i nigdzie nie idę.
Nie, Lolo, musisz mi pomóc, tam jest, tam jest pełno wrogów, chodź.
Dobra, dawaj, idziemy ich sklepać.
Musimy Bola uratować jeszcze. Bola też porwali.
Co to jest?
<gasps> Tu jest jakaś książka.
No.
Tu Bolo, jestem na bezlu- be nieludnej, nieludnej wyspie. Gonią mnie jakieś żółte bandy bandyty. Pomocy, please.
To nie ja!
To Wolveriny.
A, już myślałem, że chodzi o mnie.
Dobra, musimy, nie, musimy uratować Bola, chodź. Tu, tutaj się da wejść do środka? Chyba nie.
Ej, właśnie nie wiem, gdzie tu możemy iść w takim razie.
Nie.
Patrz, tu jest!
O, jest, patrz! Jest, no i łóżko Bola tu jest!
Dobra, easy, po pokonamy go.
Patrz, to jest łóżko Bola.
Patrz, to jakieś drewno czy coś takiego.
Drewienko, możemy zabrać, może wszystko się przydać. Dobra, jedzonko możemy, możesz sobie zabrać, jak chcesz. Tu masz, patrz, melona.
E, jedzonko? No to ja sobie wezmę.
Weź, bo ty nic, ty nic, ty nic nie...
Melony!
A, jeszcze dam ci jedno złote jabłko na wszelkie, jakbyś miał.
Ja nie potrzebuję takich, e, takich rzeczy, ja jestem pro P V P.
Zginąć. Weźmiemy bo, bo, bolowe łóżko.
Dobra.
Dobra, idziemy dalej. Chodźmy, chodźmy może za tą krwią czy coś, bo tu widać wszystko.
Tak, tak, tak.
Dobra, dobra, patrz, to jest, to jest ślad. Szlak.
Aha.
Po szlaka, widzisz? O nie, Wolverine!
Wolverine! Pokonaj go, bo ja, ja nie dam rady.
Dobra, dobra, chodź dalej, chodź dalej. Chodź przed siebie, idziemy przed siebie.
Teraz tu.
A coś... O, tu jest ścieżka jakaś, patrz, tylko się pali.
O, widzę! Tutaj, tutaj prowadzi do góry Wolverine!
Ale w ogóle... Mega, mega gęsty las tu jest, mega gęsty las.
Mega, no, taki dżungla.
Mega dżungla, no. Ale mówię, no to jest bezludna wyspa, on tu gdzieś musi być w takim razie.
Tak.
Ej, tu jest jakaś ta... Tu jest jakiś domek, może tu będzie, może tu się zatrzymał.
Co to jest?
Nie, to jest tylko Wolverine oczywiście, ja nie mogę. I komputer tu bolo był, patrz.
I, i znowu książka, książka, książka.
Wszystko jest niebieskie. Co to było?
Co?
Nie słyszysz tego trzasku?
Nie?
Coś na mnie spadło.
Może ja to jakoś tak...
Zabolało.
Nie wiem, to było dziwne.
Co to było? Dobra, czytam.
Ło!
Co to było?
Ja tą kataną tak robię.
Jak?
Ja klikam prawym przyciskiem.
Jak ty to robisz?
Patrz, patrz na mnie.
O wow, ile ty zadałeś? Jak ty...
Bo ja jestem lepszym Deadpoolem niż ty.
Ej, jak ty to zrobiłeś?
No tą kataną, zobacz.
What?
No i teraz prawym.
Ja nie mogę, to na kimś trzeba.
No.
Nie da się.
Ty nie umiesz?
Nie mogę, Pra prawym, tak?
No.
Nie działa.
Ty to jesteś, nie wiem, ja umiem, ty nie umiesz.
Serio, nie wiem. Mega, a ta katana co robi? Kliknij nią. Ale zabijesz mnie.
Poczekaj.
Nie, nie, na, nie we mnie, nie we mnie. O kurde!
To samo.
Dobra, a to była informacja od Bola, czekaj, bo nie przeczytałem. E, mama pisze do ciebie list pożegnalny. Co?
Co, jak to?
Kocham was nad życie, ale nie wiem, czy przeżyję. Gonią mnie jacyś bandyci, chyba to mój koniec. Oddajcie kanał mojemu bratu, hasło do niego jest to podusz... Poduska. <laughs> Co?
Aha.
Co on gada? Z jajko, skrzynia, wędka. Ja nie mogę, dobra, musimy jak najszybciej po niego lecieć. I ciasto w piecu.
No, ale to musimy polecić tą rakietą, czy co to jest to?
Właśnie nie wiem. Aha, no jest klik, no musimy chyba.
No to lecimy, no daj!
Dobra, klikam, klikam.
Szybko!
Gdzie my jesteśmy? W jakimś statku? O kurde, o kurde, zobacz na lewo.
Czekaj, czekaj, czekaj. Spiderman! I Hulk!
Spider-Man? Dobra, bije, bijemy go.
Dobra, gdzie idziemy?
Ale on bije!
Hulka? What? Ej, patrz! A masz!
Dawaj ten cios twój magiczny.
Dobra, dobra. Masz!
No nie, nie dostał nic. Bij go, jest twardzie.
Dobra, dawaj go, dawaj. Ej, jest łatwo.
Dobra, nice.
Ej, basen, patrz.
Ej, koksa masz, weź sobie.
Koksa?
Ja cię kręcę, Hulk tu miał basen i co? I sztangę. Co za typek, i lustra, pełno luster.
No.
Dobra, zjedz sobie... Nie, jeszcze nie jemy.
Dobra, to wezmę sobie... Nie, koksa bierzemy tylko jak będzie trzeba walczyć z bolem.
Tak, na potem, na potem, na potem. Tu jest Spider-Man.
<laughs> A tu?
Sprawdzajmy wszystkie pokoje.
A tu beczki. Złote jabłka biorę i napoję, napoję.
O! A amunicja, pełno jabłek.
Weź sobie jabłka, weź sobie jabłka z beczki.
Oj, przepraszam.
O kurde, ile żarcia!
Wziąłem.
Oni chyba w ten kosmos to lecą na całe wieki.
No to git, git. Tak, to ja sobie to zjem.
Ale powalone. Dobra, co tu?
Zjadłem sobie, jest dobrze.
Chodź, musimy spać, bo tutaj coś jest?
Gdzie?
Ej, nie mogę tu przejść. Patrz.
Czekaj, o gdzie?
Tu.
To jest zepsute.
Czekaj.
Oła! Spiderman!
Ej, jaki mały!
To ty...
Ale lamus!
Eee. Ten Tom Holland to taki mały.
Malutki. To jest jakaś, jakiś ładny pokój bardzo.
Telewizor? O.
O kurde, ile rzeczy. A płyty.
Ej, no ale to są słabiackie.
Płyty tu są.
Jakieś enchanty.
Enchanty, ja cię kręcę, ile rzeczy. Co tu się...
Tak.
Oni naprawdę mają całe zapotrzebowanie na wszystko.
No, tak tak wygląda.
No, zapotrzebowanie na wszystko tu mają, wszędzie.
Ale tu nie mogę wejść w ogóle do tego pokoju.
No nie da się. A czekaj! What?
Też nie.
Czekaj.
To jest jakiś zniszczony pokój?
Ej, nie da się, tutaj drzwi są jakieś zepsute.
Ej, nie, mo- nie mogę ich zniszczyć praktycznie.
Ej, faktycznie zbugowane. No to tam nie wejdziemy, może nie... Ej, a tu jest, patrz, w każdą stronę można iść.
O, może to... A gdzie my idziemy?
Widzisz to? Ej, co to jest?
To.
Po... Co tu się dzieje? To jest silnik?
Pokaż.
Ej, to jest może silnik tego statku.
Wygląda jak silnik albo jakiś generator.
Kurde, co tu się dzieje? Ej, widzę nick jakiś. Bolowy!
Bolo!
Bolo!
Chłopaki,
Bolo!
Wychodzimy stąd, Bolo!
co ty, co ty?
Znaleźliśmy cię! Co trzeba zrobić?
Najpierw do Batmana,
Tu?
No.
najpierw do Batmana, pokonajcie go, weźcie ładunki wybuchowe i, i potem, i potem, bo to trzeba wszystko wysadzić.
No. Mhm.
Idziemy do sterowni, zabijecie kapitana, bierzecie klucze, idziecie do Ironmana, który jest...
Będę ci mógł otworzyć te drzwi wtedy.
Nie, nie te, do Ironmana. I drzwi od Ironmana
O kurde.
A!
otwierasz i, wysad, i wysadzacie elektrownię, jak pokonacie Ironmana, zabieracie klucze Ironmanowi, idziecie tutaj i uciekamy.
Ja cię kręcę, to jest jakaś złożona misja, Bolo.
Co to jest? Dobra, dawaj szybko idziemy w
Uciekamy.
Ta misja jest
takim razie.
Szybko, ja będę udawał.
nienormalna. Dobra, dawaj tutaj. Ej, ej, jak tu wejść?
Dawaj, idziemy do niego. A czekaj, to jest wejście. To jest wejście! Batman!
O, to jest jakiś boss!
Dawaj go!
Czemu on na shifcie chodzi, ale dziwny. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, widać jego życie.
Dawaj, strzelaj go!
Bigo, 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 Batman, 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 Batman.
Dobra, przeładowuję. Pokonamy go!
Leży, leży, dobra, mamy, mamy.
Pokonany S!
Bolo, zabiliśmy go.
S, S, what?
Teraz bierzemy co, teraz? A tu są ładunki wybuchowe.
Papilon, papilon, patrz, patrz! Patrz na mnie.
Granaty.
Patrz na mnie.
Co jest?
Pa!
What?
Da, da, da.
Co ty zdobowałeś? Ej, dobra, zabieram tą broń, zabieram broń.
Tak, no, tak zrobiłem. Zbieraj granatniki.
Patrz jaka broń. Let's go.
A masz ten?
Wow! Zrespił się, uciekaj! Uciekaj, zrespił się!
Szybko!
Kurde, musimy go znowu zabić, bo nie da nam spokoju.
Czekaj, czekaj.
Dawaj go, dawaj go, bo zginę, zginę.
Dobra.
Bigo, bigo, bigo.
Dobra.
Dobrze, dobrze, bigo.
Nie, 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 nie. Ej, pada, pada, padłem!
Nie! O kurde.
O kurde, katana. Nie, nie, Lolo, dawaj szybko tu do mnie, klikaj w ten guzik. Wejdź do statku znowu. O, jesteś tu, zrespiłeś się w łóżku, dobra, git.
Jestem, jestem, jestem!
E, dobra, teraz tak, e, musimy iść... Tu mieliśmy iść? Nie, tu najpierw tutaj.
Do kapitana, do kapitana chyba.
Najpierw do kapitana teraz.
Kapitan Ameryka. Dobra, end, koniec, to jest koniec twojego żywota.
O! Kapitan, na razie kapitan Ameryka. Ej, jest półpłytka, patrz, klucz.
Dobra, S. Dawaj, bierz ją, bierz ją, bierz ją.
Idziemy do, do tu na prawo, tak?
Tak.
Patrz. Let's go!
Idziemy tu i musimy teraz to zniszczyć wszystko.
Czekaj, ale... O kurde, Iron Man tam jest, zobacz.
Ej, chciałem go pokonać!
Dawaj, dawaj, bigo, bigo, bigo.
Dawaj, dawaj, ja strzelam z pistoletu! Panie Iron Manie!
Dobra, wbijam do niego, ale on jest wielki.
To jest twój koniec! Ej, on się rozbije.
Nie, mało mi bije, mało mi bije. Mam dobrą zbroję.
Dawaj, dobra, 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 dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dawaj, pomóż mi.
Jest!
Jest!
Dobra, wysadzamy to wszystko, wysadzamy to wszystko.
Klucz, mam klucz, mam klucz, mam klucz.
Ej, patrz, coś w środku tej wody.
Rozwalamy to?
No dawaj.
Czy są granaty? Nie wiem, czy granatami da się zniszczyć coś.
Nie wiem, chyba nie. Jest, zniszczyłeś, zniszczyłeś!
Kurde.
Ja nie.
Nie zniszczyło się?
To się niszczy?
Mam T N T, ale nie mam podpalarki.
Kurczę, blaszka, masz przycisk?
Yy, o! To wy tu...
Tu jest przycisk, chodź.
Weźmy go.
Mam go.
To starczy, nie?
Chodź. Tak, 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 tak.
Dobra.
Dawaj, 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 dawaj.
To jest woda.
No to na wodzie tu.
Dobra, dawaj, dawaj.
Gotowy?
Tak.
Dobra, czekaj.
Czekaj, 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 czekaj.
Daj kiedy, daj znać, kiedy odpalić.
Eee, pal to, pal to, pal to!
Dobra. O nie, tutaj nie.
Musisz chyba na T N T.
Nie, o nie, spadłem. Dobra, czekaj, ja to zrobię, ja to zrobię, ja to zrobię, ja to zrobię.
Na T N T postaw, na T N T, na T N T.
E, pyk. Pyk, dobra.
Czekaj! No nie, uciekaj się, zginiesz!
Jak ja to uciec? Nie!
Zginę też! O kurde!
Nie! Zginąłem.
Ale wysadziło! Ale wysadziło.
Jestem, jestem, odrodziłem się tutaj.
Dobra, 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 dobra. Czekaj, muszę wyjść stąd.
Dawaj, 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 szybko, udało się. Teraz co? Bola musimy uratować.
Chłopaki, szybko!
Bolo!
Pomóżcie mi, pomóżcie mi, uciekamy stąd!
Chodź!
Dawaj, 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 dawaj.
Słyszałem ten wybuch, dobra, spadamy!
Gdzie teraz?
Spadamy do, do wyjścia, szybko, do mnie, do...
Tu jest wyjście, tam jest wyjście, tam jest wyjście.
Tu jest wyjście, chodźcie! Spadamy, jak najszybciej!
Szybko!
O, wyjście, let's go!
Spadamy!
Wracamy stąd, wracamy stąd!
Ja cię...
Spadamy w samoloty i spadamy!
O! Tak, bierzemy, bierzemy, dawajcie, dawajcie!
O, jest, jest, jest!
Lecimy na palionowo, szybko!
Oni nas zabiją!
Lecimy!
Uuu, let's go!
Na palionowo!
Na palionowo!